Czekaj. Siemanko wszystkim, ja jestem Glanc. Dzisiaj sobie zagramy Skywarsy z Siwym. Widzimy się po intrze.
No, coś takiego.
Będzie dobre?
No git jest.
Siwy. Stresuję się. <laughs>
Ja sobie biegam na F5 i jest spoko.
O, chodź.
Czekaj, bo nie ogarniam F5. Tu. W prawo, w lewo, dobra. Więc... Czekaj. W którą stronę mam się patrzeć? Tam? Czy gdzie?
No, dobrze.
Dwa Steve'y.
Dobra. Wyprostuj garba. Garba ci prostuje. Tu się patrz bardziej, jeszcze trochę w drugą stronę.
Tu?
O, jeszcze troszkę. O, idealnie. Siemanko wszystkim, ja jestem Glanc. Dzisiaj sobie zagramy Skywarsy z Siwym.
Witam.
Tak. I widzimy się po intrze. Dobra, to jest część pierwsza nagrania. Teraz będziemy na nowo drugą część nagrywali, czyli już za rękę.
LOL. Czekaj, bo mam lag. Czekaj, patrz. Fuck.
No i dobra, jesteśmy po przerwie.
Widzę epoki. No. Ja chyba klasy nie wziąłem.
Jakie ja już mam fajne ity.
Ja bym się ucieszył z jakiegoś miecza. Też mam łuk. I też mam strzałę. No, jeszcze jeden hit. I by... Na środek chyba, wiesz.
Zlagło cię tak lekko.
A nie wiem, dobra.
Koleś był na hita.
Czy miecz by się przydał? O, kruchy dotyk. Sklepać. Okej, poki? Tam jesteś? Nie, to nie ty. Ała! No! Czekaj. Jak on mi tak walnął?
Wkurzył mnie.
Ja idę na tego żula obok.
Widzi. Ok. Ja sobie tu i pozbieram.
Dawaj i ty! No jednak spadł. Wolał spaść.
No to jeden został do wyjaśnienia i tyle, no. Tutaj sobie stoi. A to do niego na początku strzelałem. On ma chyba łuk też. <clears throat> Mieszkami mnie? Nie. Zostaw go, on jest mój. O ty, Januszu. Że ja łuku nie mam?
Ja, Janusz?
Tylko żebym trafił. Ta moja celność. No nie ruszaj się!
Infinity masz cwaniaczku, ja próbuję tu zbierać strzały. Wal się.
Co za ty? Czekaj, ja muszę tu sobie ogarnąć i ty, fajny, mam. Prawie strzały waliłem.
Na siwego to teraz tu bieda iść, bo on ma tego.
No zbieraj, zbieraj. <laughs> No co się bunkruje? Nie. O nie. <laughs> Widzę, jak się kampisz z tym łukiem.
Spadaj pan.
Z lekka nie dogonisz, bo ja mam jeszcze speeda mam, nie? Knock! <laughs>
No do gotowego bunkra wpadłem.
No co za... O nie. Zauważyłem za późno, że celuję.
<laughs>
No czas jest. Mam fajną kminę, ale nie czy mi wyjdzie. <laughs> Co to było?
Uciekał. Nie już. Dobra, leć. Nie dam się. Mało HP, mało HP.
Mówisz?
Wypij dalej. Zdążyłem zombiego.
Kurde! Ale ja czytałem.
Nie zdążyłem zombiego odpalić.
Mamy na razie siwy przerwę, nie? Wiesz, możesz takie tajemnice mówić.
Oczywiście.
No oczywiście, że jest przerwa, no przecież ja nie ściemniam ciebie.
<laughs>
Oczywiście, że nie.
Jezu, kto mnie zaprasza do znajomych?
Widzisz, cię tak wszyscy kochają, jesteś sławny po prostu.
Miki Kisto.
I chcę spytaj się, z YouTube'a mnie znasz czy to?
<laughs>
Co ja, z policji?
Ale w ogóle na tym serwerze jest?
Kto?
On jest na tym serwerze.
Kto?
No ten typek co mnie zaprosił. Myślałem, że jest gdzieś na innym, nie wiesz.
Kto lubi Verteza?
Nikt. <laughs> Polski ziemniak napisał nikt.
Oczywiście, że ciebie nikt.
Ile tam jeszcze do levela Glancu? Widziałem na odcinku, że miałeś 1000, co to ma być? Jeszcze nie ma?
500.
Nie, bo miałeś 9,5 na 10,5, czyli 1000, halo. Matematyka. Chyba że teraz masz 500.
400 jeszcze. A nie, dobra, to jest 10,5 tysiąca, dobra, to jeszcze, <laughs> to jeszcze 1000, to jeszcze 1000.
No to mówię przecież.
Nie no, 900 jakieś.
To będziesz miał łatwiej mnie zabić, bo nie mam zombiego teraz.
No to dobrze.
Mhm. Oczywiście, super. I... O dobra, trzecia skrzynka trochę mnie uratowała. Na 2, 3, dobra. Jezu, muszę na knokach mieć, nie? Kamila. Z ubijaczem do mnie? Ja też chyba myślę. Znikam. Pojawiam się, znikam. Idź mi stąd. Ona ma smoka.
Dawaj, dawaj, zabijaj.
No, ktoś mnie z łuku bije!
Kilaj. Mila, już daj spokój, no. What the fuck? No, aha, myślałem, że to typek jest... Spoko. No.
Wypin dalej. No co za cygan? Cygan! Powiadam, że cygan! Czy to siwy jest? Dobra, to siwy.
Ja nie jestem w środku.
Myślałem, że to jest jakiś Rusek, cygan. Powiadam Rusek, cygan i w jednym.
Jezu, prawie dedłem, normalnie miałem pół HP. Ale uciekłem. Niezła taktyka jest tą klasą, jak lecisz tym. Niekoniecznie dostaniesz obrażenia do upadku, jak trafisz w wyspę. Dobra, gdzie on jest?
Na środku.
Idę. Uważaj! Knokaj! Bigo!
No wypindalaj mi pan ode mnie z wyspy.
Dawaj! Rzucaj go. Idę ci pomóc.
Laksy! Dobra, wypindolił mi.
A.
No nie!
To wraca. To jest... Uważaj! To mnie... Glanc. Musiałeś mnie walnąć tym strzałem.
<laughs> Low HP i plus mało żarcia.
No wiem, ale... Chodź tu, chodź, chodź. Boi się mnie. <laughs> Ja tam poszedł, ale... A. Wsparcie. Aj, nie mam strzału. A on taki fajny łuk. Dobrze, lecisz. Mhm. Kurde, siedzi w tym, w słupie.
Do mnie nie, u mnie normalnie. Chcesz strzałkę?
Mam. <laughs> Bigo!
No panie! No. Co za cygan, nie?
Ła.
No wypindolaj mi!
Nie wal, ty mnie uderzyłeś.
No nie!
Ziemię tu
Najgorszy. No i tepnie się tu z powrotem zaraz.
wybijać, a tam do ciebie nie idę.
Na tym Windowsie kurde mam lagi przy nagrywaniu, nie wiem czemu. Ja zaraz ja jutro nowego Windowsa instaluję znowu.
No chodź, zapraszam.
<laughs>
Zapraszam.
No chyba ci głowa boli.
No chodź tu!
No chyba łupież masz.
No ja mam tylko drewniany ten diaksowy miecz.
No chyba <laughs> swędzi cię. Ja widziałem, co ty masz za knockback.
No chodź tu, no co się boisz, no. Ja sobie poczekam. No leć.
No Janusz! No nie! Tak się nie bawimy, no! Tepnął się za mną był. Skoczył i się tepnął za mną.
<laughs> To jest technika. Ja się boję twojego bijacza, mnie nie ma szans będzie.
Chodź się pożegnamy, bo tu już 12 minut odcinka.
To mało, panie, przynajmniej tak z 15 musi być.
Kurde, nie, bo będę później znowu renderował godzinę.
Nie, bo twój komputer nie wyrobi z renderingiem, no będzie 2 lata się robiło.
Nie, no godzinę tylko. Cześć!
12 minut, godzinę?
Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Był ze mną dzisiaj Siwy, Rudy.
Byłem.
Patrz, patrzcie, stój, stój w miejscu. Patrz, widzicie, tu na głowie ma oznaki, że jest już rudy się robi.
Co?
Zobaczysz na nagraniu.
<laughs> Aha, bo ty pewnie masz ten. Alexa u mnie, nie? Czy nie?
Nie.
A, nie.
Dobra, na razie, ziomeczki.
Yo!